To nie jest tak, że są zachowania, które są normą i zawsze powinny być i takie, których nie powinno być. Wszystkie zachowania są ważne. One raczej coś mówią. Bardzo często poprzez zachowania trudne dziecko woła o pomoc, czyli mówi: nie radzę sobie, nie wiem, co się ze mną dzieje, tak? I to jest taki niemy krzyk, tak? Zauważ, potrzebuję ciebie. I to jest dla nas ten sygnał, że warto by było porozmawiać z dzieckiem, spróbować ponazywać. Nie zawsze my z poziomu rodzica potrafimy pomóc, dlatego warto się skonsultować ze specjalistą.
No właśnie, jeśli zdecydujemy się, rozumiem, wspólnie z dzieckiem podejmujemy taką decyzję, tak, że idziemy do psychologa, czy rodzice podejmują decyzję i wysyłają dziecko?
Mhm. <laughs> To też jest ciekawe. Zobacz, nie pracujesz w gabinecie, ale zadajesz mi takie pytanie, jakbyś w tym gabinecie był.
Mhm.
Wiesz, to jest tak, że kiedy dziecko złamie rękę, to pytasz to dziecko, czy my pójdziemy do lekarza?
No nie, prowadzę, bo wiem, że mogą być konsekwencje ogromne tego, prawda?
No nie! Oczywiście, bo jesteś odpowiedzialny za to dziecko. Jeżeli ja widzę symptomy u dziecka, które dla mnie, jako dla rodzica, dla opiekuna są niepokojące, ja nie negocjuję z dzieckiem. Oczywiście ja informuję dziecko, rozmawiamy z dzieckiem, kto to taki psycholog, co się może wydarzyć, natomiast absolutnie tak, nie pozostawiamy tej decyzji dziecku.